Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was. Oto pierwszy odcinek z kampanii w grze Prison Architect. Połączenie przychodzące. Odbierz. Przed nami nie lada wyzwanie. W placówce przybywa, przebywa więzień skazany na śmierć za podwójne morderstwo. Zlecono nam budowę komory egzekucyjnej na cześć tego szczę szczęśliwca. Myślałem, że napiszę nieszczęśnika. Komorę należy zbudować w tym miejscu. Pierwszy krok, krok w takim przedsięwzięciu to wzniesienie budynku, który pomieści komorę egzeku- egzekucyjną oraz, oraz pomieszczenie tymczasowe. Zabierzmy się do roboty. Wnieś nowy budynek w tym miejscu. Potrzebujemy również nowego wejścia do placówki egzekucyjnej. Umieść duże drzwi więzienne w południowej ścianie. Buduj. Zrobię to z betonu, nie, nie będziesz mieć życia układać, nie będę robił cegłą. O. Ciężko przesuwa, jak ma się w oknie włączone. Buduj. Duże drzwi. Co chcesz. Za budowę odpowiadają robotnicy. Wezmą stal i beton z tego pomieszczenia magazynowego i zabiorą je na plac budowy. Użyją tych materiałów do budowy fundamentów i szkieletu nowego budynku. Dobrze, wiem o tym, nie musimy tego tłumaczyć. Te czynności trwają najdłużej. Budowę należy zawsze planować z odpowiednim wyprzedzeniem. Tym razem rozejrzyjmy się. Użyj, użyj wsadu lub strzałek, aby poruszać się a, oraz rolki myszki, aby przybliżać oddalać obraz. No, no to się ruszamy, co mamy się nie ruszać.
No. Zbudował, zbudował. W budynku należy umieścić pomieszczenie tymczasowe i komorę egzekucyjną. Do rozdzielenia pomieszczeń użyj ścian ceglanych. A może ja nie chcę ceglanych, ja sobie zrobię betonowe, bo lubię betonowe. Betonowe moim zdaniem są wytrzymalsze, trudniej z nich uciec i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wolę te ściany. Ładniej wyglądają. Buduj, buduj. Prawie jest. Teraz umieść w ścianach działowych duże drzwi więzienne. Aby nowe pomieszczenia były gotowe do użytku, należy spełnić określone kryteria. Cela musi mieć łóżko i toaletę. Komora egzekucyjna wymaga krzesła elektrycznego. No to budujemy. Masz łóżko, masz toaletę, masz krzesło elektryczne, macie wszystko. Budujcie. O, idziecie i idzie. Jedno. Idą z resztą. Tam, tam. Dobra. Dawaj, dawaj. Podstawy mamy za sobą. Jest jeszcze kilka ustawień, które możesz, które możesz wprowadzić. Nie są one jednak obowiązkowe. Sam zdecyduj. Wszystko zależy od tego, jak bardzo troszczysz się o swoich więźniów oraz ich środowisko. On jest skazany na śmierć, mu środowisko nie jest potrzebne. Które można wzbogacić okno na zewnątrz i małą półkę na książki. Nie chcę jej wzbogacać. Placówka wyglądałaby lepiej z posadzką wy- wyższego standardu, na przykład z paneli drewnianych lub mozaiki. Na zewnątrz można dodać oświetlenie i chodnik, jeśli uważasz, że jest to potrzebne. Oto gwiazda programu. Edward Romsey. Wierz lub nie, ale kiedyś był nauczycielem. To, czy zasłużył na swój los, nie powinno nas interesować. Zdecydował o tym system sprawiedliwości, my wykonujemy tylko swoją pracę. Gdy uznasz, że placówka jest gotowa, możesz przenieść więźnia do nowej celi. Kliknij zdjęcie w jego celi, aby zlecić przemieszczenie. No nie ma na co czekać, dajemy dalej. Połączenie.
Nie współczuj mu. Zabił zimną krwią, jest winny jak nic. Sam się przyznał. Chcesz usłyszeć opis jego czynów? To była niezła historia. Było około jedenastej, światła były zapalone. Widziałem, że jest w domu. Mamy cutscenkę. Czy to jest jego żona? Wiedziałem, że złapię was tutaj. Edward, ja... Nic nie mów. Po prostu milcz. Co zrobić? No i zabił. Nie dziwię mu się. Zdrada to jest poważna zbrodnia. Moim zdaniem nie ma o czym dyskutować. Zasługuje na każdego... Na każdego wolta, którym go przeszyjemy. Kto te trudne słowa tu dał? Każdy zasługuje na wybaczenie. Nawet on. Jesteś gotów wydać ostateczny wyrok? Przyłapanie z innym, z innym facetem to żadna wymówka. Zresztą przyszedł tam ze spluwą, wiedząc, że zostanie ich razem. To podwójne morderstwo z premedytacją. Od początku do końca współpracował z policją. Lokalne władze robią z niego przy... Ro... No, robią z niego przykład. Gdyby popełnił przestępstwo sto kilometrów na północ, zostałby dożywocie. Gdzie tu sprawiedliwość? Sprawiedliwości nie ma, nie było i nie będzie. Spuścić takiego człowieka wolno? Będę spał spokojnie, wiedząc, że jest martwy. Dzwoni prezes. Dobra robota. Mamy jednak mały problem. Komora egzekucyjna nie jest sprawna, ponieważ nie ma dostępu do prądu. Musimy doprowadzić do niej prąd. No skoro nie ma prądu, to wiadomo, że trzeba go do, doprowadzić tam, nie? No.
Oglądamy teraz więzienie w trybie media, który pokazuje instalację elektryczną więzienia. Każdy budynek placówki jest połączony do sieci energetycznej za pomocą tych grubych, podziemnych przewodów. Prąd jest dostarczony przez tę po podstację, która pobiera prąd z głównej stacji energetycznej. Wiem o tym. Nie musisz mi tego tłumaczyć. Jak widzisz, cały blok więzienny jest pozbawiony prądu. Wszystkie światła są wyłączone. Aby rozwiązać ten problem, musimy włączyć tryb media i sprawdzić, czemu, czemu oświetlenie jest pozbawione prądu. Bo tam kabla nie ma. Najbliższe przewody elektryczne znajdują się zbyt daleko. Nasi technicy nie mogą dokonać przyłącza. Pociągnij przewody elektryczne bliżej, aby odjąć ten blok więzienny. Ten mówi media, tu jest zaplecze, ja już nie wiem, jak jest poprawnie. Tu, tu, tu też zrobię. Budujcie. Buduj, buduj, buduj. Jeszcze jeden kabel, dawaj. Robotniku, gdziekolwiek jesteś. Idź tam i postaw tam ten jeden kabel. No. Nie tylko oświetlenie wymaga prądu, dotyczy się nowego krzesła elektrycznego. Użyj przewodów elektrycznych, aby podłączyć placówkę egzekucyjną do sieci energetycznej. Już ją podłączyłem. Krzesło elektryczne jest specjalnym urządzeniem elektrycznym. Wymaga własnej linii energetycznej. Możesz podłączyć je bezpośrednio do sieci energetycznej. Już się podłączyłem. To prawie koniec. Powinniśmy przynajmniej raz przetestować nową komorę egzekucyjną. Włączę na kilka sekund, żeby upewnić się, że wszystko działa. Klik. I wywaliło prąd. Coś jest nie tak. Wygląda na to, że pobraliśmy zbyt dużo mocy, przepalając bezpiecznik w stacji energetycznej. Całe więzienie pogrążyło się w ciemności. Potrzebujemy więcej mocy, aby, otrzyma- aby wytrzymać obciążenie krzesła elektrycznego.
Wpierw potrzebujemy, żeby włączyć, żeby z powrotem włączyć moc. W tym celu musisz włącz stację energetyczną, włącz stację generacyjną i wybierając opcję włącz w wyświetlonym menu. Dodać trzy dodatkowe kondensatory, aby osiągnąć moc niezbędną do obsługi krzesła elektrycznego. Gdy wykonasz te czynności, ponownie przetestuj krzesło elektryczne, klikając na nie, wybierając opcję włącz w menu. Masz trzy, budujcie je. Idzie tu ktoś? Halo? Halo? Ty budujesz? Ty budujesz. Raz, dwa, trzy. Włącz. I włącz. No i teraz działa. Świetnie, to już chyba wszystko. Tutaj kończy się nasza odpowiedzialność. Wykonaliśmy robotę profesjonalnie. A to ważne w naszej branży. Staraj się nie myśleć o dalszym przebiegu. Jak dobrze, że te zdjęcia dodali. Porównajcie to, a to. Dwie zupełnie różne sprawy. Wchodzi do kościoła smutny, zgarbiony. Czym mogę pomóc? Hmm. Szukasz wybaczenia? Nie wiem, muszę to zrobić. Nie mogę żyć z rzeczami, które zrobiłem. Musisz przyznać się do winy. Nie możesz uciec przed konsekwencjami swoich czynów. Nie zaznasz spokoju, dopóki nie stawisz czoła w przeszłości. Chcę wrócić. Chcę wybaczyć jej. Żeby, chcę, żeby ona wybaczyła mi. Nieważne, co zrobiłeś. Bóg wybaczy ci, jeśli tylko go o to poprosisz. Musisz jednak od... odpowiedzieć za swoje czyny w świetle prawa. Nie ma innego sposobu. No to odpowiedź w świetle prawa. Już czas, Edwardzie. Postąpiłem słusznie, nawet jeśli ten świat nie jest gotów ci przebaczyć. Wkrótce będziesz z Bogiem. To On ciebie osądzi. Oszczędzi. Co ja mam w tej głowie, że tam widziałem oszczędzi?
Zbliżamy się do końca tego epizodu. Edward Rosmey zostałeś uznany za winnego dwóch zabójstw pierwszego stopnia. Karą za to jest śmierć. Czy masz coś do powiedzenia? Susan, przykro mi. Coś tak czuję, że w tym miejscu kończy się już ten epizod. Na razie cześć, ja się z wami żegnam. Obejrzymy tylko do końca. I co się stało? Wajcha poszła i umarł. Został porażony prądem. To ja się z wami żegnam. Na razie cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będzie... Będzie... Halo. Gro, powiedz mi, co będzie w następnym odcinku, żeby moi widzowie wiedzieli. W następnym odcinku będzie rozdział drugi, Palermo, ale to potem. Na razie do zobaczenia, cześć.